Spotykamy się dzisiaj w jednym konkretnym celu, mianowicie będziemy debatować na temat samorządu uczniowskiego, jego zadań, inicjatyw, które może zrealizować zarówno na terenie naszej szkoły, jak i poza nią, nad tym, co możemy zrobić dla naszego miasta, dla naszej dzielnicy, no w każdym razie dla naszego najbliższego otoczenia. I waszym zadaniem na naszym dzisiejszym spotkaniu będzie to, aby podzielić się swoimi pomysłami, być może problemami, które widzicie w naszym mieście, a które moglibyśmy jako społeczność szkolna i miejska naprawić właśnie na mocy danej nam odgórnie, czyli jako my, jako samorząd uczniowski, jednocząc się z innymi samorządami, moglibyśmy po prostu poprawić sytuację tego, co nas najbardziej frapuje jako młodych ludzi. I dzisiejsze nasze spotkanie będzie podzielone na dwie części, które przebieg Wam przedstawię mniej więcej. Będzie to polegało na tym, że na początku nazwalibyśmy to burzą mózgów, to znaczy po prostu będziemy się nawzajem wymieniać swoimi spostrzeżeniami, swoimi pomysłami, inicjatywami, które możemy zrealizować w naszym najbliższym otoczeniu, w naszej szkole i poza nią. Natomiast później, kiedy już zapełni nam się tablica, którą macie po prawej stronie, podzielicie się na dwa obozy i będziecie nawzajem wyszukiwać argumenty za wprowadzeniem waszego pomysłu oraz kontrargumenty przeciwko pomysłowi drugiej drużyny. To będzie taka wymiana zdań, coś takiego mniej więcej chcielibyśmy zrobić, żeby to...
Czyli te dwie najlepsze idee wybierze pani poseł i właśnie wtedy podzielimy się na dwie grupy, każda będzie zwolennikiem jednej z nich. No i wtedy właściwie właściwa debata się zacznie tak naprawdę.
Tak, jedna grupa będzie prezentowała najpierw to, co widzi dobrego w tej swojej idei, natomiast później druga grupa zastanowi się nad tym, dlaczego z kolei nie warto tego przedsięwzięcia realizować. I z kolei później role się odwrócą, druga grupa będzie prezentowała swój punkt widzenia i zalety swojego pomysłu, natomiast druga grupa będzie znajdowała kontrargumenty. I na końcu wybierzemy tą, która właśnie przy pomocy pani posłanki i korzystając z jej uprzejmości i obecności, wybierzemy ten pomysł, który wydaje nam się najbardziej realny, najciekawszy i najbardziej możliwy do zrealizowania. I wyciągniemy wnioski po prostu z naszego dzisiejszego spotkania. Tak mniej więcej będzie to wyglądało. A teraz zaczynamy zaczynamy pierwszą część, którą właśnie nazwaliśmy burzą mózgów. Chcielibyśmy, abyście podzielili się z nami tym, co wam leży na sercu, jeśli chodzi i o naszą szkołę, i nasze miasto. I zastanowili się nad tym, co możemy zrobić, aby poprawić sytuację naszego najbliższego otoczenia.